Witajcie wszyscy bardzo serdecznie gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, dlaczego warto grać w Star Stable. Bo może przestaliście grać w tą grę i nie widzicie żadnych plusów, a Star Stable ma naprawdę bardzo wiele plusów, ta gra jest naprawdę bardzo fajna. Też się skupiam przeważnie na jakichś minusach na odcinkach. Jakby przeważnie Star Stable jednak krytykuję, ale jakby nie dostrzegam przeważnie tych plusów, które są takie oczywiste. Dlatego w tym odcinku pokażę Wam, że naprawdę ta gra jest całkiem fajna. Nie jest taka zła, jak może Wam się w tym momencie wydawać. A jeżeli jesteście nowi w Star Stable i zastanawiacie się, czy kupić na Star Ridera, to ten odcinek jest też dla Was, bo uważam, że warto kupić Star Ridera. Także już bez większego przedłużania zaczynajmy. Mam tu oczywiście moją piękną listę. Już Wam mówię, jaki jest punkt pierwszy. Nowa wiedza na temat koni. Bo jeżeli jeździcie konno dziesięć lat, no to raczej nic nowego ze Star Stable się nie dowiecie. Aczkolwiek, jeżeli nie, nie jeździcie dziesięć lat i nie jesteście super mega prosi w jeździectwie, możecie się naprawdę bardzo wiele rzeczy tutaj dowiedzieć. Nawet jakie są typy ogłowi, albo ogólnie jak nazywa się sprzęt konny. Albo poznacie wiele, wiele nowych ras koni i mniej więcej ich cechy charakterystyczne. Bo jednak Star Stable w tych rasach wszystkich koni no raczej uwzględnia ich cechy charakterystyczne. Jeżeli koń, nie wiem, ma mniejszą głowę, to faktycznie ją raczej ma mniejszą. Chyba żaden koń nie ma jakoś specjalnie mniejszej głowy, no ale to był taki przykład, wiecie, o co chodzi. Ale tak naprawdę z tej gry możecie wnieść mnóstwo nowej wiedzy na temat koni. Naprawdę, uważam, że to jest bardzo fajne, bo jakby na przykład bym raczej nigdy nie poznała tyle ras koni, albo ich specjalne chody, czy jakiś piaw i tak dalej, bo nigdy by mi to nie było po prostu potrzebne. A tak po prostu wiem więcej i jest to fajne, jeżeli planowałabym jakąś karierę jeździecką, to wiecie, to jest przydatne. Nie planuję kariery jeździeckiej, ale może ktoś z Was planuje, więc wiecie. To jest zawsze nowa wiedza, która jest bardzo przydatna. Nie jest sama fikcja, jakby mogło się wydawać. Ogólnie tak sobie jeżdżę w tym Star Stable tak bez sensu, bo jakby nie wiem, co robić. Kolejnym moim punktem jest ciekawa fabuła. I okej, niektórzy mogą się nie zgodzić, bo wiadomo, czasami te zadania polegają dosłownie na tym, że przynieś, wynieś, pozamiataj. Ale nie zawsze i naprawdę czasami fabuła jest naprawdę bardzo ciekawa. Wiadomo, że ta pierwsza fabuła, ta początkowa, no pewnie super nie jest, nie jest tak dopracowana jak teraz, obecna, ale dalej uważam, że jest naprawdę ciekawa. I jakby jest naprawdę niezwykle długa, bo ona się dalej nie zakończyła, dalej jest kontynuowana. Więc jakby dalej czekamy w napięciu, co będzie dalej. Jakby nowe lokalizacje Star Stable'owe do fabuły. Boże, są przepiękne, no zobaczcie tą bibliotekę. Jakby może to nie jest aż takie zachwycające, no ale większa część biblioteki no jest po prostu cudowna. Nowe tereny dotyczące fabuły no są naprawdę przepiękne. Jakby ja wiem, że często na odcinkach narzekam o tym, że fabuła jest krótka, ale chodzi mi o aktualizację z jednym fragmentem fabuły. Nie, nie chodzi mi o całą fabułę, bo ogólnie cała fabuła jest naprawdę bardzo długa i bardzo skomplikowana. I ja uważam, że jest naprawdę ciekawa, bo naprawdę jest tu wiele ciekawych wątków. Jakby można powiedzieć czasami, że jest infantylna, Ale uważam, że jednak nie zawsze, bo naprawdę czasami zdarza się tutaj na przykład jakaś śmierć albo inne straszne rzeczy. Nie wiem, ktoś jest zaklęty w kamień, no to jednak to nie jest super, uważam. Wiadomo, że nie ma jakichś krwawych scen i tak dalej, no a sam fakt odejścia na drugą stronę. Kolejnym punktem jest, w sumie dość mocno jest związany z tym punktem, ale chodzi o to, że gra cały czas się rozwija i uważam, że to jest jeden z największych plusów Star Stable. Bo jak wiecie, mamy na przykład Wiedźmina. No i Wiedźmin jest super grą, nigdy nie grałam, ale słyszałam, że jest po prostu cudowną, po prostu ludzie go kochają. Ale wiecie, jak przejdziecie całą fabułę tam, no to to jest koniec waszej gry, po prostu już do niej raczej nie wracacie albo robicie ją od początku, no ale ogólnie raczej do niej nie wracacie, po prostu przeszliście ją, było fajnie, koniec. W Star Stable tak nie jest, bo w Star Stable zrobicie fabułę, jakby czekacie, no nie wiem, nawet kilka miesięcy, ale macie dalszą kontynuację tego. To nie jest tak, że musicie kupić kolejną część. Nie, Star Stable cały czas się rozwija, cały czas jest coś nowego. Już nawet nie chodzi tylko o fabułę, ale też chodzi o to, że jest wiele nowych koni, wiele nowych zadań, nawet nie sama fabuła, tylko właśnie różne inne zadania, które są małymi pierdółkami, ale są. I uważam, że Star Stable robi jednak coraz lepsze zadania, naprawdę jakość wykonania teraz w porównaniu do wcześniejszych zadań ma naprawdę ogromną różnicę. No patrzcie ten teren na przykład. No czy on nie jest cudowny? Jest cudowny i ta gra, mówię, cały czas się rozwija. To nie jest tak, że jak przedtem były przed brzydkie głuche lasy, to one takie zostaną i dopiero w kolejnej <laughs> części Star Stable będą ładniejsze. Nie, my mamy to od razu, za jedną cenę, nie za dwie ceny, za dwie wersje gry na przykład. Dlatego ja uważam, że Star Stable jest naprawdę bardzo, bardzo fajne pod tym względem. Wiadomo, że no, jak wcześniej mówiłam, bardzo często narzekam na aktualizacje, bo czasami one są do dupy. Czasami dosłownie są takie, by były, są takie, ale są też takie, które są naprawdę bardzo fajne, na przykład nowe głuche lasy. Przecież to była ogromna aktualizacja. Dlatego naprawdę Star Stable czasami można wybaczyć. Kolejnym punktem, nie będę już zmieniać lokalizacji swojej, bo w sumie nie mam jak wam tego pokazać, są nowe znajomości. Jest to gra online, co uważam, że jest jeszcze lepsza, naprawdę, bo możecie poznać tutaj mnóstwo cudownych osób i dzielić z nimi wspólnie pasję. No bo jednak chodzi tu głównie o konie. Albo na przykład funkcja klubów w Star Stable. Wiecie, ile ja mam cudownych wspomnień z klubów? Jeju, to jest naprawdę cudowne. Tyle wspomnień, tyle różnych gier, tyle różnych śmiesznych akcji, bo w Star Stable można naprawdę wiele rzeczy robić śmiesznych, no nie, nie powiem, że nie. Można robić <laughs> wiele rzeczy dziwnych z graczami, no jest to fajne, no wspomnienia są tutaj cudowne. Nawet to, że na live'ach mogę z wami grać, jakby to jest, uważam, cudowne. Nasze fotki grupowe z live'ów, no po prostu uwielbiam, to są takie wspomnienia. Naprawdę, no wiem, że to jest gra tylko i jakby niby realne życie jest ważniejsze, ale to nie jest tak, że z gry online nie można mieć cudownych wspomnień, bo jak najbardziej można, to nie jest zakazane. I ja te wspomnienia cudowne mam z tej gry.
Jakby nie mogę powiedzieć, że nie byłam ich naprawdę bardzo dużo i będę je na pewno pamiętać do końca swojego życia. A była to tylko przecież gra online. Więc ja uważam, że Star Stable jest to więcej niż tylko gra. Są to przede wszystkim ludzie. Też nie będę znowu zmieniać miejsca, nie pokażę wam tego, bo tego punktu aktualnie w grze nie ma. Ale są to ciekawe eventy. I wiem, że to można powiązać z punktem o tym, że są cały czas nowe aktualizacje, ale chciałam to jeszcze osobno wspomnieć. Bo to też nie jest taka gra, że tylko, wiecie, dodaję wam wyścigi, jakieś różne aktualizacje dotyczące gry. Ale oni są na czasie. Jak jest koronawirus, to oni dodadzą wam maseczki do gry. Wiadomo, że zrobili to dość późno akurat z tym przykładem, ale jednak. Albo, nie wiem, jest popularna JoJo Siwa. Dodadzą wam JoJo Siwę do gry. Nawiążą specjalnie współpracę z popularną osobą, żeby gracze mogli spotkać swoją idolkę w grze. Uważam, że to jest naprawdę bardzo fajne. Wiadomo, że większość rzeczy no robią dla pieniędzy, no bo tak, no inaczej by się nie dało, ale i tak uważam, że Star Stable bardzo się stara dla graczy. Może nie powiedziałam, że zawsze słuchają graczy, bo to jest jednak różne, ale jednak jako tako słuchają po dłuższym czasie. Jednak widać, że coś nasze zdanie na nich wpływa. No i eventy, może nie powiem teraz, że walentynkowe, bo wiadomo, że Star Stable nam je zebrało, ale na przykład eventy halloweenowe, świąteczne, walentynkowe. Wiecie, w Wiedźminie takich rzeczy nie ma. Tam jest po prostu jedna fabuła i ona będzie zawsze taka sama. A w Star Stable możecie spodziewać naprawdę wielu, wielu rzeczy. Jakby to, to nie jest w ogóle... Nie hejtuję tutaj Wiedźmina, a po prostu chciałam mieć jakąś grę do porównania. Jak wygląda mniej więcej standardowa gra, a jak wygląda Star Stable. Bo mam wrażenie, że dużo graczy po prostu wymaga od S S O więcej niż od innych gier. Nie wiem z jakiej przyczyny. Bo uważam, że jakość w stosunku do ceny jest naprawdę bardzo dobra. Bo mamy grę jakby za sto trzydzieści złotych, może teraz za trochę więcej, nie pamiętam już dokładnie, za sto sześćdziesiąt. Ale no mówię, Wiedźmina kupimy za dwieście złotych. I jakby mamy jedną tą samą fabułę zawsze. A ta gra nam się rozwija. Mamy więcej fabuły, więcej zadań, więcej wszystkiego. No wiadomo, że Starcoinsy też są i czasami jakby to jest cięższe, cięższa sprawa, ale możemy je uzbierać. Więc tak czy siak nie musimy wydawać ciągle pieniędzy na tą grę. Jak raz kupimy Star Ridera, tyle nam wystarczy w zupełności. A gra będzie się cały czas rozwijać jakby z naszym kontem. Dlatego ja na przykład uważam, że sto sześćdziesiąt złotych to nie jest za duża cena. To jest po prostu wręcz idealna. Bo jak na przykład nie jesteście przekonani do tej gry, to możecie kupić abonament na miesiąc nawet. Albo mieć Star Ridera z kodu. Więc mam nadzieję, że jeżeli przestaliście lubić Star Stable przez jakby ilość krytyki, jaka spada na nich, bo wiadomo, że czasami trzeba ich skrytykować, bo czasami ilość błędów jest naprawdę przerażająca. Ale uważam, że tak czy siak ta gra jest naprawdę bardzo fajna. Tego mam nadzieję, że taki film wam się spodobał. No wiem, że co do ekranu tutaj, co robiłam, nie było zbyt ciekawe, bo robiłam jakby zadania z fabuły, w sumie reputację z fabuły. No ale tak szczerze, no nie miałam jak wam za bardzo pokazać eventów. Postaram się coś zrobić w montażu jeszcze ciekawszego, żeby to jakoś tak fajnie wyglądało. Więc e, dziękuję bardzo wam za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że film się oczywiście spodobał. No i do zobaczonka. Pa!